Witajcie, dzisiaj znów jesteśmy w trybie tworzenia Sima. Dzisiejszą postacią jest L.Faba, chociaż ja ją będę nazywać Lucille. Lucille jest czarownicą, która jest dość wredna, przez co ma aspiracje wcielenie złośliwości.
Jak widzicie, nowa Lucille prezentuje się właśnie tak. W pierwszym stroju codziennym wybraliśmy dla niej sukienkę w odcieniu fioletu, jako że lubiła fiolet.
Loba. Ba.
Prezentuje się ona tak. W stroju oficjalnym natomiast wygląda tak. Sportowy nie bardzo się zmienił, ale odcień fioletu nadal występuje. Do snu Lucille prezentuje się właśnie tak.
Zak.
W pierwszym stroju codziennym wybraliśmy dla niej sukienkę w odcieniu fioletu, jako że lubiła fiolet.
Loba. Ba.
Prezentuje się ona tak. W stroju oficjalnym natomiast wygląda tak. Sportowy nie bardzo się zmienił, ale odcień fioletu nadal występuje. Do snu jest całkowicie fioletowa suknia.
Zakabra. Ta. Besh.
Imprezowa to połączenie z celtyckiej sukni z serialu Merlin oraz korony i kolczyków, które są w odcieniu srebrnym, tak samo jak korona.
Ooh. Swabius. Glarm. Bunk.
Natomiast do pływania dostała taki ciemny strój. Na gorącą pogodę też mamy fioletową sukienkę, trochę krótszą niż poprzednie. A na zimowy dość współczesny strój. Na taką zimową pogodę z bardzo fajną fryzurą, skokiem.
w którego są wpite dość ciekawe ozdoby. I tym miłym akcentem kończymy ten odcinek.